Cześć. Witam was na kanale. Dzisiaj zajmę się recenzją, unboxingiem i montażem tego oto urządzenia. Jest to urządzenie firmy Longer. Jeżeli ktoś jest chociaż troszkę w temacie, to zapewne wie, że firma ta produkuje głównie lasery i te lasery, grawerki laserowe u mnie na kanale już były. Jest to ich jeden z najnowszych produktów, które mają do zaoferowania z serii Nano. Tutaj macie taki bardziej bogaty komplet. Główna jednostka to jest oczywiście to pierwsze pudło. Jest to laser ze wspomnianej serii Nano. To urządzenie oczywiście służy do grawerowania, ale to urządzenie wyróżnia jedna bardzo ważna rzecz. Ten uchwyt, który tutaj widzicie, służy do tego, aby to urządzenie wziąć w rękę, w dłoń. Mogę sobie przyjść tutaj na obudowę z magazynu i wygrawerować na przykład jakieś logo, jakiś opis ważnych funkcji ustawień. Mogę sobie tutaj wygrawerować znaczniki, czy na jakichś plastikowych elementach, czy nawet na ścianie. Dlatego też właśnie zgodziłem się na tę recenzję, ponieważ takiego urządzenia jeszcze nie miałem. Kilka laserów, jak wiecie, od longera u mnie przeszło. Z tego co się orientuję, są dostępne w tej chwili dwie wersje 6-Watowa i 12 watowa Ja dostałem do recenzji wersję 6-Watową i tak. Taką też tutaj Wam będę chciał przedstawić. Zapraszam na stronę producenta. Tutaj gdzieś się powinien pojawić link, który Was tam przekieruje i będziecie mogli po prostu te informacje zapoznać u źródła. Z tych rzeczy, które są jeszcze istotne, to jego pole robocze, czyli to, czym może on grawerować. Jest to 100 na 100. Oczywiście to pole robocze możemy powiększyć tym, co Wam pokazałem na samym początku materiału, czyli dodatkowymi akcesoriami. Zapraszam Was na montaż tego wszystkiego w jedną całość. Now I remember you and me. And how careless we yeah. all day and all night would stay up it felt so right we were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up we were okay we were all right staying awake till the sunrise we were in love couldn't stop us like a good drug never run off. we hook up in my car driving so fast Play your guitar, you'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts Stare at the stars, we would never apart Drinking too young, way too much fun Out in the sun, no when it's gone Took you to prom, dance to our song Dance all night long till the lights come on How careless we got it's too late now. I remember you and me. How careless we got it's too late now. I remember everything, and how careless we could be. I tak jak widzicie, sprzęt już jest złożony, nie jest to nic skomplikowanego. Zresztą widzieliście na przebitkach, że nie wymaga to jakichś, nie wiadomo, jakich umiejętności. Co do samego urządzenia, to jest fajne, mamy tutaj osłonę na magnesach, więc montaż jest bardzo prosty i łatwy. Wbudowany wentylator do usuwania spalin. Co do samych podpięć na tylnym panelu, bajecznie proste, ponieważ jest to jak dla dziecka podpisane kolorkami: zielony do zielonego, niebieski do niebieskiego, żółty do żółtego, czerwony do czerwonego. Żółty port odpowiada za takie elementy jak ta nadstawka obrotowa czy stół ruchomy, a czerwony za podpięcie do komputera. I w zestawie taki przewód, oczywiście, jest. Czerwoną końcówką, żeby nie pomylić. Przewód zasilania do adaptera AC. Myślę, że zbytnio tutaj nie ma co tłumaczyć. Mamy tutaj też informację, że urządzenie można używać pod różnymi kątami, można sobie spokojnie ustawiać do jakichś nietypowych elementów i do grawerki tutaj jeszcze na miejscu na podstawce. I teraz tak, zamontowałem sobie dostarczone przez producenta takie kątowniki, można powiedzieć na to ustalacze. To jeżeli robimy sobie kilka na rzeczy tego samego typu, ten sam wzór, ten sam projekt, to na przykład ustawiamy sobie pozycję i tutaj wkładam na przykład tą wizytówkę z aluminium. Wtedy mogę po zakończonym projekcie ściągnąć ją, odwrócić, ewentualnie wstawić nową taką samą i grawerować kolejne kopie. Do tego właśnie służą te kątowniki, te ustalacze. Jeżeli mamy już ustawiony nasz przedmiot w danej pozycji. Należy urządzenie uruchomić. Zielone to oznacza, że urządzenie się uruchomiło poprawnie, nie ma żadnych problemów i błędów. Ten przycisk. Naciskamy go i wyświetla nam się tutaj na dole taka czarna kropeczka. Nie wiem, czy będzie ją widać. Może tak będzie lepiej to widać. Na tylnej części mamy taki panel dotykowy i strzałki odpowiadają za ruch tej części, czyli tego wózka, góra, dół. Naciskając do góry, oczywiście, jak widzicie, wózek sobie podjedzie do góry. Jest to sterowane elektronicznie. Naciskając dół, podjedzie sobie w dół. Jest to bardzo proste, fajne rozwiązanie. I jak widzicie, podjechałem sobie wyżej. I tutaj mamy dwie kropeczki, co oznacza, że fokus jest ustawiony nieprawidłowo. W tym celu muszę sobie zjechać niżej. I w tym momencie, jak widzicie, jest widoczna jedna kropka, co oznacza, że. Jest to prawidłowy fokus dla tego urządzenia. Musiałem sobie troszeczkę podjechać wyżej, żeby włożyć osłonę. I teraz taka jeszcze techniczna sprawa, a więc fokus jest tak ustawiony w tym urządzeniu, że jeżeli ściągniemy go z całego tego ramienia, czyli odkręcamy tą dolną śrubkę, tak, i ściągamy go i chcemy sobie grawerować na jakiejś powierzchni, na stole, czy chcemy sobie przełożyć na ścianę i na ścianie grawerować, to ten fokus w takiej pozycji jest ustawiony jako stały. Czyli opierając tutaj o tą podstawę osłony, mamy już ten fokus ustawiony z automatu na zero. Aplikacja Laser będzie ze sklepu Google Play. Wchodzimy w ustawienia sieci Wi-Fi i łączymy się z siecią Lasera. Hasło, według instrukcji, mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wracamy do aplikacji. Klikamy tutaj na informację, nie połączono. Wyskakuje nam takie okienko. W zakładce adres IP wklepujemy ten właśnie adres. Jest on zapisany w instrukcji obsługi i wygląda następująco. Klikamy Połącz i po chwili mamy informację o poprawnym połączeniu. Zobaczymy, jak pójdzie nam pierwsze grawerowanie. Klikniemy sobie na materiały, wybierzemy Pandę. Obsługa jest bardzo fajna, podobna do oprogramowania Algolaser i to jest dosyć fajne, ponieważ możemy tutaj robić warstwy, czyli Możemy zaprogramować całą obróbkę na takiej zasadzie, jak to się robi bezpośrednio w laserbernie. Możemy ustawić, na przykład linię cięcia, możemy ustawić linię grawerowania i tak dalej. My chcemy wygrawerować, tak, więc trzeba tutaj zmienić z trybu line na fil, graweruj bądź też wytnij. Tutaj widzicie, można sobie wybrać różne materiały. To jest bardzo fajne. Ja wybrałem sobie czarne aluminium bo to dokładnie będziemy teraz grawerować moc lasera na 100% prędkość, zostawię tak jak w tej chwili jest czas, jeden przejazd dokładność, chciałbym żeby było ultra fine i to chyba wszystkie rzeczy, które tutaj wybrałem wracamy i jak widać zmieniła się grafika, będzie nam grawerowało wypełnienia, a nie po liniach, to jest bardzo fajne, ponieważ możemy dodawać kolejne funkcje dokładnie tak jak w LaserBurnie, czyli laser pierwszy wykona na przykład grawerkę a potem wycinanie, to będzie przydatne na przykład przy sklejce, wiadomo jest to 6W laser i to nie jest laser stworzony do cięcia, to jest laser typowo do grawerki, 6W spokojnie pozwoli Wam grawerować jeżeli mamy to wszystko już ustawione przechodzimy dalej, jest informacja ostrzeżenie, że urządzenie będzie Pracowało i założyć przede wszystkim okulary. To jest podstawa przy grawerce, mimo że jest osłona. Zawsze mamy okulary na oczach. Tu możemy wybrać rodzaj grawerowania. Jak widzicie, mamy trzecia oś, jest close, czyli w tym ustawieniu będziemy korzystali tylko ze stokowego samego lasera. Nie ma tutaj żadnych dostawek, ale mamy możliwość zaznaczenia klaw. A klaw to nic innego jak to akcesorium rozszerzające o możliwość grawerowania na. Owalnych przedmiotach, czyli możemy sobie wygrawerować tą pandę na przykład na kubku, tak? Możemy też wybrać extension. Extension odpowiada za ten ruchomy stolik, czyli slide extension. Dzięki niemu będziemy mogli grawerować na dłuższych przedmiotach, które wykraczają poza standardowy rozmiar. Więc przechodzimy sobie dalej. Tutaj mamy możliwość ustawienia wysokości lasera już z poziomu aplikacji, czyli to, co robiliśmy z tego panela z tyłu, możemy robić tutaj, czyli podnoszenie, opuszczanie. Możemy to zrobić tutaj. Żeby pokazać Wam proces sprawdzania obszaru grawerki, musiałem zciągnąć osłonę, ponieważ nie będzie to w ogóle widoczne wokół kamery. Jeżeli mamy ustawioną już ostrość, czyli klikamy sobie tutaj i widzimy, że jest jeden punkt, a nie dwa, to co już omawiałem zresztą, teraz mamy kilka opcji sprawdzenia i dopasowania tego co chcemy wygrawerować do elementu, na którym chcemy grawerować, tak? I teraz tak, mamy opcję punkt środkowy, wtedy nam wyświetli tutaj taki niebieski malutki punkcik, który będzie odpowiadał za jakby środek tego obrazu, w naszym przypadku środek czołu pandy i z tego punktu będzie to grawerowane, ale jeżeli chcemy to zrobić dokładniej, możemy ustawić granice w ten sposób, że będą wyświetlane, jak widzicie, cztery punkty, w którym będzie prowadzona grawerka i w tym momencie możemy też sobie ustawić moc tego lasera, 60% i ten kwadracik jest dużo lepiej. Widoczny i możemy teraz tą pandę sobie złapać i przesunąć w inne miejsce. I za każdym razem, jak będziemy przesuwali na aplikacji, tak samo się zmieni tutaj położenie na naszym grawerowanym przedmiocie. Widzicie, przesuwam sobie na ekranie telefonu i przesuwa się tutaj też na karcie. Ja sobie dopasuję maksymalnie do obszaru karty i już wiem, że obszar jest tutaj wyśrodkowany w odpowiedni sposób. Założyłem z powrotem osłonę, zakładamy okulary, rozpocznij. Mamy informację, że, by sprawdzić ogniskowo, czy na pewno jest dobrze ustawiona, w momencie, jak zostaniemy przekierowani do tego miejsca, naciskamy rozpocznij. Mamy informację, że musimy nacisnąć play na panelu urządzenia. Tutaj potwierdzamy, i tutaj naciskamy przycisk play, i zaczyna się grawerowanie. Co jest fajne w tego typu laserze, a to, że nie mamy tutaj mechanicznych, ruchomych części, dzięki temu urządzenie jest po prostu ciche. I grawerka zakończona. Teraz wystarczy podjechać do góry, ściągnąć osłonę. I nasza panda jest tutaj już pięknie wygrawerowana. Powiem Wam, że wygląda to spoko. Możemy sobie utworzyć własną pracę, QR-kod, jakiś obraz z kamery, z galerii, jakiś wybrać materiał. Aplikacja ma naprawdę spore możliwości. Temat aplikacji mamy załatwiony. Stanowisko do zabawy z poziomu komputera jest przygotowane. Ja Wam to pokażę na przykładzie aplikacji Lightburn, ponieważ tą aplikację... Posiadam, polecam Wam tą aplikację, jest ona płatna, ale warta swej ceny. Ja za nią zapłaciłem około 30 dolarów i jest to licencja dożywotnia. Jeżeli jej po prostu nie odnawiamy, to tracimy możliwość aktualizacji, które możemy w każdej chwili wznowić. Oczywiście, gdybyście się zdecydowali na darmowe oprogramowanie Laser GRBL, to instrukcja jak to wszystko przeprowadzić jest tutaj przez producenta umieszczona. Z tyłu port czerwony, w panelu tylnym grawerki do portu USB w komputerze pendrive który jest dołączony przez producenta również wpinamy do laptopa czy też komputera i uruchamiamy oprogramowanie pojawi nam się tutaj informacja o dodaniu urządzenia producent tutaj udostępnił wszystkie potrzebne pliki robimy importuj wchodzimy na kartę pamięci folder trzeci software i mamy tutaj laser nano klikamy sobie w to i mamy nasze sterowniki do grawerki i teraz tutaj, urządzenia na porcie COM3 wybieramy. I mamy nasz Laser Nano Pro 1. I to wszystko, tak? Spróbujemy sobie załadować jakiś plik z karty. Importuj. W czwartym folderze mamy jakieś tam projekty. Wybierzemy sobie może. Tego jelenia całkiem ciekawie wygląda. Ja będę robił testy na tej sklejce dołączonej przez producenta. Niech on sobie będzie, właśnie taki, jak tutaj widać. Tu możemy oczywiście warstwy wyłączać. Tak samo jak wam pokazywałem na aplikacji, ponieważ interfejs jest podobny i działa to na podobnej zasadzie. Mamy też tutaj na dole, jak widzicie, warstwy. Jak mówiłem, jest tutaj ich dużo więcej niż w tej wersji na aplikację. I jak to będzie wyglądało teraz, tak? bo nie każdy jest tym programem obeznany. Załadowaliśmy sobie obraz. Aby wygenerować linię, klikamy w ten obraz, rozwijamy menu i robimy obrysuj obraz. Tutaj możemy sobie suwakami poprzesuwać i ustawić, jak bardzo ma wyłapać kontury. Ale my tutaj zostawimy tak, jak jest. Nasz obraz wyłączymy, żeby nam nie przeszkadzał. Zostawimy tylko nasze linie. Tutaj zresztą nam się pojawia informacja, co będzie się działo podczas grawerowania: czy to będzie obraz, czy to będzie linia, czy to będzie cięcie, czy to będzie wypełnienie i tak dalej. I tutaj ustawiamy parametry. To jest mały laser, więc tutaj nie ma co szaleć. 4000, zobaczymy, jak wyjdzie. Moc lasera damy. Na maksa, czyli na 100% i zapisujemy OK. Aby sobie teraz sprawdzić, czy wszystko jest OK, klikamy tutaj w taką ikonę monitora. Jest to podgląd i tutaj możemy zobaczyć, co nasza grawerka będzie robiła. Odtwarzamy i po kolei możemy prześledzić każdy krok całego procesu wypalania. I w ten sposób możemy się upewnić, czy to, co tutaj ustawiliśmy, napisaliśmy jest tym, co po prostu chcemy zrobić. Położyliśmy tutaj sklejkę, powierzchnia nam się podniosła i ta ostrość będzie prawdopodobnie wymagała korekty. Uruchamiam opcję ustawiania ostrości, no i teraz trzeba po prostu zjechać w dół, tak, żeby tutaj te dwie kropeczki zmieniły się w jedną. Coś takiego jak jest tutaj. Oczywiście okulary, tym razem będę grawerował bez osłony, żeby widzieć dokładnie, co się dzieje. Ale okularki to podstawa, więc zakładamy. Mamy dwie opcje kadrowania tutaj. Pierwszy katy jest kwadrat, i wygląda to w następujący sposób. Ale jeżeli chcemy sobie zrobić kadr tylko po obrysie grawerki, klikamy okrągły i nam obiedzie tutaj po kształcie. Jest to bardzo fajne, ponieważ czasami mam jakiś stary materiał, w który chcemy się wstrzelić i to jest bardzo pomocne. Jeżeli jesteśmy pewni, że wszystko jest w porządku, klikamy start i zaczyna się grawerowanie. Jak widzicie, przy grawerowaniu już w sklejce jest wymagane posiadanie jakiegoś wyciągu. Nie możemy tego robić w zamkniętym pomieszczeniu. Bardzo fajnie to wygląda, ok, troszeczkę sobie tutaj zmodyfikujemy teraz ten obraz, w tym momencie na podglądzie jeżeli sobie zerkniemy, wygląda to w następujący sposób, przy dużym oczywiście przyspieszeniu, damy tutaj z 40, pierwsze będzie grawerowana sama grafika, ale przydałoby też się to po prostu nam wyciąć, tak? I tu mamy taką funkcję jak przesunięcie, czyli ten offset. Wybieramy, czy to ma być do wewnątrz, na zewnątrz, czy obie na raz strony. My chcemy to wyciąć, więc robimy na zewnątrz. I tym sposobem możemy sobie wyoffsetować linię, po której będzie wycinana grafika. Ustawiamy sobie powiedzmy 2 mm. OK. Zaznaczamy sobie nasz obrys. On się ładnie podświetla. I wchodzimy sobie tu na warstwy. Klikamy warstwa kolejna, czyli to będzie nasza druga. I nasze cięcie jest wyrzucone już na kolejną warstwę. I teraz jeżeli wejdziemy sobie w podgląd, widzicie, że jest brany pod uwagę tylko i wyłącznie zewnętrzny kształt, jako to cięcie. Ustawiamy parametry cięcia. Dajmy 1000 i moc lasera na 80%. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Z tego względu, że nawet jak nam cięcie nie wyjdzie za pierwszym razem, to możemy je powtórzyć dowolnie. Wchodzimy sobie w podgląd, jak to będzie wyglądało. I odtwarzamy. Całkowity czas grawerki ma zająć 5 minut. Możemy sobie jeszcze na wszelki wypadek zrobić obrysowanie kadrem. Jeżeli jesteśmy pewni, że jest wszystko ok, zaczynamy naszą grawerkę. Chwilkę to potrwa, więc zostawię to i wrócę, jak już będzie wszystko skończone. Wydaje mi się, że to. Cięcie jednak nie przeszło na wylot. Plus jest taki, że zawsze możemy wyłączyć opcję grawerowania. Zostawiamy tylko i wyłącznie cięcie. Przestawię sobie ilość powtórzeń na 3 razy i naciskamy start. Będzie szło tylko i wyłącznie cięcie tym razem. W sumie puściłem 6 razy te obrysy. Dobra, ja ryzykuję. Ok. I jest nasz jelonek wycięty. Powiem, że bardzo fajnie się prezentuje, więc jak widzicie. Z cięciem sobie też poradzi bez problemu. Nawet jak na brak wspomagania powietrzem, to cięcie wygląda naprawdę bardzo fajnie. Tu jest szybki jelonek, tu jest ten wolniejszy z elementami grafiki, wypełnieniem oraz cięciem. I ogólnie tak wyglądają obróbki pisane z tego programu. Jak widzicie, są naprawdę bardzo fajne i przyjemne. Można wiele rzeczy tutaj zrobić. Jest tutaj naprawdę sporo opcji i wiele rzeczy można tutaj na tym programie wykonać. Będę sobie tutaj chciał wypalić jakieś logo w rogu albo jakąś informację, na przykład na magazynie, który zrobiłem, tak? Laser jest już zamontowany bez podstawki. Ja zaprojektowałem sobie taki napis Paragon DIY. Wyznaczyłem, sprawdzałem oczywiście, w którym miejscu będzie. Na tą chwilę ustawiłem 1000 mm na minutę i 100% lasera. Gdyby okazało się to za słabe, to oczywiście grawerkę powtórzę, ale na tą chwilę klikamy rozpocznij. Informacja, aby rozpocząć grawerkę. Naciskamy przycisk Play. I grawerka już ruszyła. Powoli, powoli, ponieważ ustawiłem małą prędkość, gdyż tutaj jest gruba czarna farba i żeby cokolwiek na tym wygrawerować, troszeczkę trzeba będzie tej mocy użyć i zwolnić cały proces grawerki. Ok. I ten piękny dźwięk oznacza, że grawerka została zakończona. Oczywiście popełniłem jeden podstawowy błąd, ponieważ zapomniałem, że front grawerki jest tutaj. Więc, jeżeli graweruję w tą stronę, to wiadomo, że napis będzie w tamtą stronę, czyli nie tak jak ja tutaj patrzę na projekt, tylko będzie zrobiony w ten sposób. Jednak zauważyłem to już podczas całego procesu grawerowania, więc już odpuściłem. Niech zostanie, nie będzie mi to przeszkadzało. Powiem Wam, że naprawdę wygląda to bardzo fajnie i ciekawie. Ja sobie to jeszcze oczywiście później doczyszczę. Wydaje mi się, że. Tutaj spełni moje oczekiwania, kwestia tylko dojścia w prawy, na jakich materiałach, jakie posuwy zastosować i jaką moc. Wydaje mi się, że powiedziałem najważniejsze rzeczy i zademonstrowałem jego funkcję. Zaraz jeszcze przejdziemy do podsumowania, ale zanim to zrobię, to chciałbym jeszcze pokazać wam te opcjonalne akcesoria, które można do niego sobie oddzielnie dokupić. No i pierwsze zestaw Rotary Extension Kit, czyli. Jest to zestaw, który umożliwia nam grawerowanie na jakichś owalnych przedmiotach. Taki zestaw jest potrzebny do grawerowania właśnie na takich owalnych przedmiotach, ponieważ sama przystawka, czy nawet sam laser taki zwykły stacjonarny, nie da rady wygrawerować płaskiego obrazu na zagiętym obiekcie jak walecz, czyli takim obiektem jak jakiś kubek, bidon i tak dalej. Zestaw prezentuje się następująco: oczywiście, jak z każdym innym elementem, będzie dostępna tutaj instrukcja z rozpiską elementów, jak to się ogólnie prezentuje. Widać bardzo dokładnie, że po złożeniu urządzenia mamy podobny maszt w tym miejscu. Tak jak widzicie, tutaj, czyli mamy ten maszt i taki element, który służy do mocowania samego graweru. I to miejsce do uchwytu mamy też w samym grawerze. Zakładam, że wszystkie akcesoria dedykowane do tego grawera mają taki właśnie punkt ustalający grawer. Tutaj jest dobrze pokazane, właśnie mamy ten taki stożek, na którym montujemy grawer. Bardzo fajne akcesorium, jeżeli tylko myślicie o rozszerzeniu funkcjonalności tego urządzenia. Jeszcze zajrzę do środka, żeby Wam pokazać jak to wygląda. Wszystko to jest anodyzowane aluminium, zarówno sam grawer i podstawa, jak i kolejna akcesoria. Mamy wszystkie niezbędne elementy do montażu. W zestawie już widzę jest przewód połączeniowy, który będziemy mogli podłączyć tutaj. Żółty punkt będzie to miejsce do podłączenia tej dostawki obrotowej. Nie za bardzo jest tutaj co więcej tłumaczyć. Składamy zgodnie z instrukcją. Bardzo ładne wykonanie. Szare, anodyzowane aluminium. Bardzo fajnie to się prezentuje. Oczywiście wszystko kompletowo pasuje do głównej jednostki. Kolejne akcesorium, które mam do tego grawera, jest to Slide Extension, który pozwala zwiększyć jakby zasięg działania tego urządzenia, czyli z tych standardowych 100 na 100. Możemy sobie pole robocze bardzo mocno wydłużyć względem oryginalnego pola roboczego. Fajnie jest to zrobione. Widać, że to jest jeden zestaw i to jest wszystko dedykowane. Po otwarciu mamy również instrukcję z rozpiską części. Sposobem montażu mamy uchwyty na stół, dzięki którym możemy, jak widzę, przymocować elementy, które będziemy grawerować i tak samo w przypadku tej nadstawki obrotowej. Mamy dodatkowy maszt z takim stożkiem na górze, takim jak tutaj, do montażu samego grawera. Mamy tu jeszcze informacje. Po instalacji tego stołu dorzucamy dodatkowe informacje do oprogramowania Lightburn. I jak widzicie, wydłuża nam się obszar roboczy. To jest 10 na 10, zmienił się na 10 na 30. Dokładnie tak samo. Mamy tutaj anodyzowane szare aluminium. Bardzo fajnie to się prezentuje. No i ten stożek, o którym mówiłem do montażu samego grawera. To jest dokładnie ten sam punkt zaczepowy. Potrzebne przewody, czyli pełny zestaw do montażu. No, i jesteśmy w podsumowaniu. Mam nadzieję, że długość materiału Was nie zabiła, ale chciałem Wam tak w miarę rzetelnie przedstawić to urządzenie. Jeżeli chodzi o samą tą jednostkę, powiem Wam, że to jest bardzo fajny sprzęt pod względem, zaznaczam, grawerki. To urządzenie jest dedykowane do grawerowania, dlatego te moce nie są duże. Tutaj mamy do czynienia w wersji tej podstawowej, którą Ja Wam prezentowałem, z 6 watami a w tej wersji powiedzmy Pro z 12 watami i to jest spoko jeżeli chodzi o grawerkę, zresztą Wam pokazałem wizytówki aluminiowe, można również też wycinać w sklejce jak widzieliście dało to radę i nawet w miarę fajnie jakościowo sobie z tym poradziło pokazałem Wam jak obsługiwać to z poziomu aplikacji, aplikacja jest naprawdę bardzo fajna ja korzystam z tej aplikacji na komputerze w wersji płatnej i tą wersję Wam polecam to co jest tak naprawdę ważne w tym urządzeniu to nie jego moc czy też te akcesoria tylko to, że ono jest właśnie przenośne, czyli możemy sobie je złapać i gdzieś z nim pójść, i możemy wygrawerować to, co chcemy, na powierzchniach niestandardowej, czyli na czymś użytkowym, gdzie z laserem po prostu normalnie takim stołowym nie podejdziemy. Bez problemu. Idzie wypalić przez grubą farbę na stalowej skrzyni. Kwestia już wyboru, czy chcemy to mocniej wypalić, lżej. Więcej trzeba temu czasu poświęcić lub mniej. Wszystko jest tak naprawdę do ogarnięcia. Kwestia nauczenia się obsługi tego urządzenia i sprawdzenia jego możliwości. Potem po prostu już wiemy, ile tej mocy, jakie posuwy i wszystko ustawić, aby osiągnąć zamierzony cel. Powiem wam, że w międzyczasie jeszcze sobie zrobiłem tutaj na tej listwie taki logotyp Wi-Fi. Fajnie to wygląda. Na pewno to, czego od tego urządzenia oczekiwałem, czyli głównie mobilność i ewentualnie stacjonarne zastosowanie na niedużych przedmiotach i grawerowanie, spełnia w 100%. Co do samych akcesoriów, fajne jest to, że to jest wszystko dedykowane do tego urządzenia i wszystko ze sobą współdziała. Jest przygotowane przez producenta w stylu plug and play. Chcemy grawerować owale, plug and play, składamy, wszystko działa od ręki. Chcemy grawerować dłuższe przedmioty. Dokładnie taka sama sytuacja, więc to wszystko jest stworzone do tego, żeby działać w jednym ekosystemie, ale to wszystko od tego zależy, czy tego po prostu potrzebujemy. Ode mnie samo urządzenie mogę polecić, jeżeli chodzi o markę Longer, mam z nimi do czynienia od jakiegoś czasu. Mam nadzieję, że ten materiał was nie zanudził. Wiem, że był bardzo długi, ale po prostu o takim urządzeniu nie da się wszystkiego przekazać w kilku słowach, i materiał musi mieć swoją długość. Nie chciałem już go rozbijać na dwie części, jak to robiłem w przypadku Algo Lasera. Tylko chciałem Wam to streścić w jednym materiale, żebyście mieli w jednym miejscu wszystkie informacje, i wydaje mi się, że wszystko jest tutaj zawarte. Jeżeli zdecydowalibyście się na zakup tego urządzenia, linki znajdziecie pod materiałem, zarówno do akcesoriów, jak do samego urządzenia. Mam też jakąś zniżkę w longerze. Ta zniżka jest opisana i powinna się pojawić na mojej stronie. W dzisiejszym materiale to już będzie wszystko. Korzystając z okazji, że mam Twoją uwagę, chciałbym Cię poprosić o trzy rzeczy. Po pierwsze, o zostawienie komentarza. Wszystkie komentarze zawsze czytam. Bardzo mi miło jest czytać komentarze. Nawet zwykłe, pozdrawiam, robi robotę, jeżeli chodzi o motywację do robienia przyszłych materiałów. Druga sprawa jest to zostawienie łapki w górę, jeżeli materiał Ci się podobał, oraz zostawienie łapki w dół, jeżeli coś w materiale jest nie tak. Obie te informacje są dla mnie równie ważne. Oraz trzecia rzecz, czyli zostawienie suba z dzwonkiem, ponieważ jest to bardzo ważne dla rozwoju kanału. Nie kosztujecie to nic. A dla mnie jest to forma motywacji, taki napęd do robienia większej ilości materiałów. Również bardzo dziękuję wszystkim wspierającym kanał. Wszyscy, którzy wspierają go finansowo, naprawdę mają duży wkład w to, co się dzieje na kanale i w to, co po prostu tutaj robię, bo jest to jakby nie było wsparcie finansowe. Ode mnie to już dzisiaj wszystko. Zapraszam do następnych materiałów. Hej!